On pierwszy raz w tym aucie siedzi.
Nie da się, no ja w czasie nie zmienię.
Ciężko, to jest niestety, tego toru nie zmienisz, wszyscy tam wszyscy jadą.
<laughs> Załem.
Prawdopodobnie po dźwięku jakiś LS Turbo.
Oj, mamy bandę, wypadek. I to jest właśnie to miejsce. Oj, mamy bandę, wypadek. I to jest właśnie to miejsce, w którym tak naprawdę ludzie nie powinni stać, ze względu na to, że jeżeli ktoś uderza tyłkiem, to może go ta banda wciągnąć, że może uderzyć przodem. Wiesz co, Przemek już widziałem, że jeździł. Ale czy jeszcze będzie jeździć? Dobre pytanie. Tutaj mocno naprawdę uderzył.
Przed nami pojedynek dwóch BMW E46, Cezary Gajowczyk kontra Grzegorz Jach. Zawodnicy będą rywalizowali o wejście, o wygraną i o punkty w swoim pierwszym pojedynku w parach. Są to zawodnicy z grupy C. Przypomnijmy, w grupie C poza Cezarym Gajowczykiem i Grzegorzem Jachem jest jeszcze Eryk Fabisiak. I niestety spin w wykonaniu Grzegorza Jacha, naprawdę tam było bardzo niebezpiecznie. Cezary Gajowczyk ratował, mocno ratował się, aby nie doszło do kontaktu pomiędzy nim a jego rywalem. Bardzo fajnie, że nie doszło właśnie do tego kontaktu i nie mieliśmy tutaj awarii samochodu. Bardzo szybko, mam wrażenie, Grzegorz Jach chciał wejść w tą trasę, jakby za szybko na panujące warunki i przyczepność, która w tym momencie tu panuje.
Troszkę za bardzo napalił się na tą pierwszą zonę dokładnie. Niemniej jednak Cezary Gajowczyk opanował sytuację i niczym niewzruszony jedzie dalej. Raz jeszcze możemy zobaczyć ten moment. Grzegorz Jach zainicjował, no i właśnie nie do końca wiadomo, co chciał zrobić. Zalicza konkretne agro, a Cezary jedzie dalej.
My tymczasem Państwa zapraszamy na krótką przerwę reklamową. W momencie to Cezary Gajowczyk będzie uciekał. Sędzia startowy Piotr Ligudziński daje znać zawodnikom do tego, aby oni byli gotowi, ponieważ za chwilę wystartują do swojego drugiego pojedynku. I teraz widzimy, że Cezary Gajowczyk na starcie naprawdę mocno ucieka swojemu rywalowi. Tam jakby spóźniona reakcja na start w wykonaniu Grzegorza Jacha, natomiast Cezary Gajowczyk tutaj jedzie, stara się jechać idealną linią kwalifikacyjną, tak jak życzą sobie tego sędziowie.
I właściwie tak jakby Grzegorz Jach pogodził się już z rezultatem tej pary.
Ale zdecydowanie tak.
Szkoda.
Jednak teraz z problemami Cezary Gajowczyk, tutaj problemy z utrzymaniem linii. Widać, że ta część trasy, która do niedawna jeszcze była bardzo śliska, teraz zrobiła się naprawdę bardzo, bardzo przyczepna i zawodnicy tam po prostu, ich samochody, no chcą za wszelką cenę jechać prosto.
To jest właśnie to, o czym mówisz.
I tu już mamy z powrotem ślizgawkę.
I teraz, bo to mogło się wydawać, że wolna część trasy, że właściwie taka, którą przeszło się bez problemu, a sprawia po prostu ogrom błędów.
Dokładnie.
Raz jeszcze Cezary Gajowczyk, bardzo szeroko, odważnie, druga zona chwycona bardzo poprawnie, szeroko na patelni, a Grzegorz Jach gdzieś tam z tyłu. Grzegorz Jach to również zawodnik, który debiutuje na 51. rundzie Drift Open na torze w Kielcach i od razu w klasie Pro. Bardzo odważny ruch. A jeden z zawodników w wyniku awarii, no poważnie pokiereszował nawet swojego Nissana S14.
Dokładnie tak. Awaria przewodu hamulcowego, tak.
W takim newralgicznym miejscu. No nie wróżyło nic dobrego i skończyło się jak się skończyło.
Dokładnie.
Całe szczęście zawodnikowi nic się nie stało.
Pojedynek pomiędzy Erykiem Fabisiakiem a Cezarym Gajowczykiem. Jako pierwszy uciekał będzie Eryk Fabisiak.
Zawodnik jadący w klasie Pro.
No i właśnie widziałeś tam strącony pachołek?
Był potrącony, nie przewrócił się, więc myślę, że tutaj nie ma powodu do tego, aby robić restart.
Potrącony.
Widzimy, Eryk Fabisiak naprawdę mocno wykorzystuje prędkość swojego samochodu, nie dolatuje do zony, ale widać, jak jest szybki i niestety auto wpada w podsterowność, auto wjeżdża do zewnętrznej zakrętu, natomiast Cezary Gajowczyk znajduje tam lukę dla siebie, wyprzedza Eryka Fabisiaka i jedzie po swoje do mety.
Robi tak zwany japoński overtake. Wyprzedza zawodnika, który zwolnił i jedzie dalej.
Dokładnie tak.
To bardzo rozsądne podejście, bowiem jeżeli byłyby tam jakieś niejasności, to po prostu sędziowie mogliby zakwestionować to, czemu po prostu odprostował.
Jeśli było miejsce, tak, to...
A jeżeli mógł, to po prostu jedzie dalej. Ale Cezary Gajowczyk w ten karting tu również takim szczurem wskoczył.
Tak.
Ten kąt nie był duży.
Ale zauważ, po wejściu w ten karting też dzięki temu, że tym szczurem wjechał, jaką prędkość dużą uzyskał.
Dokładnie.
Zamiana stron. Gonił będzie Eryk Fabisiak, uciekał będzie Cezary Gajowczyk.
Cezary Gajowczyk, zawodnik, któremu nie od razu tak dobrze szło na tym kielckim obiekcie podczas sesji treningowej czwartkowej. Nie wyglądało to zbyt dobrze, ale jak widać ogromna ilość treningu, ustawienia sprawiła, że teraz naprawdę dobrze to wygląda.
Tak, ustawienia, praca, ale to wielu zawodników tak miało. W ogóle powiem Ci teraz, jak patrzę na oklejenie Cezarego Gajowczyka, to widzę tam mocną inspirację Pawłem Korpulińskim i jego samochodem.
Być może tak jest. Cezary Gajowczyk z przodu, Eryk Fabisiak za nim.
Eryk Fabisiak bardzo mocno, Cezary Gajowczyk odprostowuje, Eryk Fabisiak dokleja się, doszło do kontaktu tam tylną oponą pomiędzy Erykiem Fabisiakiem a Cezarym Gajowczykiem. I teraz właśnie sytuacja, która jest...
Albo strzeliła opona, albo strzeliło zawieszenie, bo huk był naprawdę przepotężny.
Dokładnie tak. Cezary Gajowczyk jako pierwszy popełnił błąd, mianowicie odprostował swój samochód. Teraz widzimy to, Eryk Fabisiak utrzymuje się za nim kątem i teraz reinicjacja w wykonaniu Cezarego Gajowczyka i Eryk Fabisiak delikatnie muska tą felgę, tylną felgą swojego samochodu.
No właśnie z tej kamery nie do końca widać tą sytuację i my na dobrą sprawę nie wiemy, co tam się wydarzyło. A to sędziowie muszą wykonać heroiczną pracę w ocenie, w sprawiedliwej ocenie tych przejazdów.
Do stanu, w którym samochód jest.
Po którym zawodnik jest znów z powrotem, sam, jakby jego samochód jest autem wolnosącym, a więc wrócił do korzeni. Jak sam mi mówił, moc, którą dysponuje, to 286 koni. Stwierdził, że na ten tor wystarczy i na pewno będzie fajna zabawa. Tymczasem oglądamy przejazd rozgrzewkowy, tylko Cezary Gajowczyk zdecydował się skorzystać z tej możliwości. Marek Matuszewski został na starcie, prawdopodobnie nie chce ryzykować awarii i jakby oszczędza swoje auto na pojedynek w parach. Zawodnicy wystartowali do swojego pierwszego przejazdu ocenianego. Cezary Gajowczyk ucieka, goni go Marek Matuszewski i widzimy, jak duża przewaga już od samego startu dla Cezarego Gajowczyka, który dysponuje naprawdę dużo mocniejszym samochodem, jednak Marek Matuszewski się nie poddaje i pokazuje, że nie odda swojego przejazdu walkowerem i pomimo tego, że ta przewaga Cezarego Gajowczyka jest no naprawdę duża, to dla Marka Matuszewskiego należy się naprawdę duży szacunek za to, że się nie poddaje i nie składa broni do końca. A kto wie, drifting jest sportem nieprzewidywalnym, sportem jednego błędu i to, że w tym momencie widzimy ogromną przewagę Cezarego Gajowczyka, to wcale nie oznacza, że Marek Matuszewski jest totalnie bez szans w tym pojedynku.
Na pewno większa moc jest bardzo przydatna na tego typu obiekcie, powiem, prędkości osiągane tutaj przez zawodników są bardzo duże, ale przykładem jazdy z niską mocą, bardzo dobrej jazdy jest na przykład Arkadiusz Brandt, który niemalże 300-konną E30 z silnikiem V8 naprawdę fajnie przejeżdżał tą trasę, niezależnie od warunków.
Arkadiusza Brandta zobaczymy oczywiście w rywalizacji top 32 klasy Pro. Tutaj widać, jaka duża różnica jest w prędkości obu samochodów. Auto Cezarego Gajowczyka widać, że tam jest wystrojone mocno na to, aby było szybkie. Widzieliśmy na tej dużej patelni, jak ten tył przysiadał po to, aby auto mogło wykorzystać każdy centymetr asfaltu po to, aby rozpędzić się i po to, aby być po prostu szybszym. Ale teraz przed Cezarem Gajowczykiem sporo, naprawdę trudne zadanie. Marek Matuszewski opóźnia możliwie jak najbardziej inicjację poślizgu, aby budować przewagę nad Cezarem Gajowczykiem. Jednak widzimy, jak Cezary Gajowczyk ma problem, aby utrzymać się za Markiem Matuszewskim na wejściu w patelnię. Mam wrażenie, że tam doszło do odprostowania w wykonaniu Cezarego Gajowczyka, ale o tym będą decydowali sędziowie. A Marek Matuszewski jedzie swoje. Kolejne odprostowanie w wykonaniu Cezarego Gajowczyka, natomiast Marek Matuszewski tutaj stara się wykorzystać każdy z 286 koni, jaki posiada. Cezary Gajowczyk jedzie prosto, natomiast Marek Matuszewski nie zaprzestaje driftu.
Dochodzi do bardzo ciekawej sytuacji, bowiem nie wystarczy tylko szybko uciec swojemu rywalowi, kiedy ten dysponuje dużo słabszym samochodem, trzeba też go pogonić.
I to jest to, co mówiłem, że drifting to sport nieprzewidywalny, że to jest sport jednego błędu i to, że Marek Matuszewski w pierwszym przejeździe no naprawdę miał dużą stratę do Cezarego Gajowczyka, no nie sprawiło, że on był bez szans, ponieważ widzimy w tym momencie, że Cezary Gajowczyk, goniąc Marka Matuszewskiego, popełniał błędy. Cały czas jeszcze sędziowie debatują i sprawdzają, czy ten błąd zerowy, czy to odprostowanie nie było z winy Marka Matuszewskiego na skutek na przykład odprostowania albo jakiegoś niezachowania się linii. Jednak mamy oficjalne potwierdzenie od sędziów, że Marek Matuszewski przechodzi do top 16 klasy Pro. No i właśnie to jest dowód na to, że drifting to piękny sport, że drifting to sport nieprzewidywalny.